Witajcie ciekawscy! Słyszeliście już? Friz w towarzystwie części swojej ekipy i chłopaków z wip bros postanowił przejąć YouTube. I udało im się. Trapowy kawałek, odkąd tylko pojawił się w sieci, jest numerem jeden. Czy wszystko, czego dotknie się ten dwudziestoczteroletni youtuber, jest skazane na sukces? Choć wszyscy widzą w nim głównie chłopaka od zabawy i pranków, on umiejętnie zarządza swoimi projektami, zarabiając na tym horrendalne kwoty. Co jest kluczem do tak wielkiego powodzenia? Zostańcie z nami do końca, aby dowiedzieć się więcej. A wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Friz, czyli prywatnie Karol Wiśniewski, to dziś jeden z najpopularniejszych polskich youtuberów. O jego początkach, które zaczęły się między innymi od łapania Pokemonów w grze Pokemon Go, możecie usłyszeć w innym naszym odcinku, do którego Was właśnie odsyłamy. Dziś jego kanał ma blisko trzy i pół miliona subskrypcji i prawie miliard wyświetleń materiałów wideo. A to daje mu bardzo wysoką pozycję w gronie czołowych najważniejszych twórców YouTube'a w Polsce. Co zadecydowało o jego sukcesie? Choć oczywiście jest wielu, którzy krytykują jego poczynianie i jego materiały jako dziecinne, on nic sobie z tego nie robi. Karol pokazuje raczej grzeczny content, od lat działa bez skandali, wulgaryzmów i agresji. Na jego filmach królują głównie śmiech i zabawa. I jak się okazuje, kanał Family Friendly może być kluczem do dużego sukcesu oraz ominięcia fali wielkiego hejtu. Bo wiecie, w końcu bardzo młodzi widzowie nie są jeszcze aż tak bardzo małostkowi i okrutni. Tropem Friza poszła też jego dziewczyna Weronika Sowa i również została youtuberką, a tworząc kanał jako Wersow w ciągu zaledwie roku zdobyła ogromną popularność. Tym samym dzięki kontentowi Family Friendly szybko zdobyła rzeszę fanów i również zaczęła zarabiać pokaźne kwoty. Cała ekipa Friza jest dobrana z takich osób, które dobrze zgrywają się z założeniami przyjętymi przez youtubera. A dzięki temu, że ich relacja to przede wszystkim przyjaźń, a dopiero później praca, fani doceniają autentyczność, jaką prezentują. Widzowie właśnie w tym aspekcie podkreślają różnicę pomiędzy ekipą a konkurencyjną grupą youtuberów, czyli Teamem X. Zespół, na czele którego stoi Stuu, to osoby, które rokują sukces, jednak nie do końca wszyscy darzą się sympatią, co często fani zauważają, oglądając publikowane przez nich filmy. Zaś Friz zrzeszył przyjaciół, którzy dobrze bawią się w swoim towarzystwie, zarabiając pieniądze, i to niewątpliwie jest jego sukcesem. Dlaczego tyle mówimy o sukcesach Friza? Bo ma to wymierne korzyści. Otóż Karol jest jednym z najbogatszych, a może i najbogatszym polskim youtuberem. Jak wyznał, z samej platformy YouTube ma obrót około dziesięć milionów złotych rocznie. Jego grzeczny wizerunek przekłada się na wiele opłacalnych kontraktów i współpracy, a sklep odzieżowy, który założył z ekipą, cieszy się takim zainteresowaniem, że ekipa to nosi potrafi wygenerować ponad milion złotych obrotu miesięcznie. Oczywiście tworzenie filmów, materiały i opłacanie innych to także i duże koszty, ale jak Wiśniewski wyznał, jeśli jemu udaje się zarabiać duże kwoty, to chce adekwatnie nagradzać zarobkami innych, którzy z nim i dla niego pracują. W dodatku Karol to dwudziestoczterolatek, który wie, że lepiej inwestować niż wydawać. I tak między innymi swoje finanse zabezpiecza w kryptowalutach, na rynku nieruchomości i kilku innych biznesach, o których nie chce mówić publicznie. Czy zatem kolejny pomysł i projekt też okaże się spektakularnym hitem? Kilka dni temu na kanale Friza ukazał się trapowy kawałek zatytułowany Przejmujemy jutuby.
Utwór powstał dzięki współpracy ekipy z wip bros. I choć nie jest to żadne wybitne dzieło, tym bardziej, że piosenka powstała w bardzo krótkim czasie, bo w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin i raczej nie wszyscy z paczki znajomych, którzy śpiewają o zaczynaniu od zera i dojściu do wysokiej pozycji, mają talent muzyczny, to piosenka rzeczywiście podbiła internet. A Friz, Mini Majk, Tromba, Patec, Wojtek, Adam i Piotrek sprawili, że ich fani oszaleli z radości. Od dnia premiery kolaboracja chłopaków trzyma się na szczycie listy na czasie i na ten moment została wyświetlona blisko dziesięć milionów razy. Jak myślicie, czy ten sukces zachęci ich do dalszych działań w tym temacie? Doczekamy się płyty? Czy będzie to więc kolejny projekt Friza, który będzie się rozwijać i przynosić pieniądze? Czas na Was, ciekawscy. Słyszeliście Przejmujemy jutuby? Co sądzicie o piosence? Spodziewaliście się, że Friz będzie chciał podbić branżę muzyczną? I czy znowu mu się uda? Czekamy na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. A jeśli podobał się Wam nasz odcinek, będzie nam miło, gdy pokażecie go dalej. Do usłyszenia, cześć!